Słuchajcie, dzisiaj idziemy do Trompenburg, czyli ogród botaniczny w Rotterdamie. Wybraliśmy się tam całą rodzinką. Byłam tam zupełnie pierwszy raz i poczułam się tak oczarowana widokami, że postanowiłam nagrać dla Was ten krótki filmik. Okazuje się, że niewiele osób wie w ogóle o istnieniu takiego ogrodu botanicznego w Rotterdamie, więc pomyślałam, że fajnie będzie umieścić zapis z naszej wycieczki. Być może zachęci to paru zapalonych wielbicieli natury i roślin do odwiedzenia tego miejsca, a naprawdę warto. Powierzchnia tego ogrodu wynosi osiem hektarów. Jego powstanie datuje się na tysiąc osiemset dwudziesty rok. Jednak dla publiczności został otwarty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym. Pierwotnie ogród należał do posiadłości rodziny Smith. Trompenburg jest obecnie członkiem Holenderskiego Stowarzyszenia Ogrodów Botanicznych. Jest tutaj około czterech tysięcy różnych gatunków drzew, krzewów i roślin wieloletnich. Ich układ oraz sposób, e, wytyczenia ścieżek sprawia, że spacerowanie to czysta przyjemność dla zmysłów. W tym momencie parkiem zarządza Fundacja Arboretum Trompenburg. Rocznie bywa tu nawet sześćdziesiąt tysięcy turystów. Kolekcja jest ogromna i wciąż jest powiększana. To cudowne miejsce dla osób szukających spokoju i zieleni. Nam się trafiła naprawdę piękna pogoda i mogliśmy się w pełni rozkoszować czarem tego miejsca. Na terenie ogrodu jest gdzie kupić sobie coś do picia i do przekąszenia. Jest również możliwość zakupienia ziół i kwiatów prosto z ogrodu. Bilety można kupić internetowo lub na miejscu. Niektóre miejsca były mocno nasłonecznione, ale nie brakło również kojącego cienia, co jest przydatne w gorące dni. Wow, tylko spójrzcie, jakie drzewo ukazało się naszym oczom. Niesamowite. Rozkoszne ścieżynki, zdobione ławeczki, od których czuć, że mają wiele historii do opowiedzenia, ukryte zakątki i liczne elementy dekoracyjne, wszystko to umilało nam powolny spacer. Końcówka kwietnia okazała się strzałem w dziesiątkę. Wszystko pięknie kwitło i cieszyło oko. Każdy gatunek jest dobrze opisany. Dzięki temu osoby szukające inspiracji, na przykład w projektowaniu swojego ogrodu, mogą wiedzieć, jakich sadzonek czy krzewów szukać, gdy coś im się spodoba. Naszą uwagę zwróciła mnogość różnych gatunków rododendronów, które bujnie kwitły. Według oficjalnych informacji jest ich tutaj ponad siedemset okazów. Nie wiem jak wy, ale ja wprost nie mogłam od nich oderwać wzroku.
Udało nam się nawet trafić do szklarni z ekspozycją ogromnej ilości gatunków kaktusów. Dla tych, co trochę już się zmęczyli wędrówką, była dostępna kawa. Rany, tylko zobaczcie, jakie giganty! No, było co oglądać. Te widoki przypomniały mi moją pierwszą pracę w Holandii, właśnie przy kaktusach. Choć to może dziwić, mimo wszystko była to fajna praca, mam stamtąd dobre wspomnienia, ale kolce to jeszcze po roku od odejścia stamtąd wyciągałam ze swoich rąk. Także kochani, z kaktusami to nie ma żartów, najlepiej je podziwiać, ale z daleka. Jeśli będziecie w Rotterdamie i lubicie przyrodę, koniecznie wybierzcie się tutaj do Trompenburg. Oczywiście pewnie najlepszym okresem do spaceru jest czas wiosenny, ale myślę, że warto tu przyjść niezależnie od pory roku, bo to miejsce ma swój klimat przez cały rok. Zostawiam Was teraz z resztą filmiku już bez komentarza, abyście mogli w pełni cieszyć się widokami. Dajcie znać, czy Wam się podobało. A z mojej strony to już wszystko. Przesyłam Wam moc buziaków i do następnego filmiku.